Hej wszystkim, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj są moje urodziny. 21. Jakby ja jestem no, w lekkim szoku ciągle, tak wiecie. Się zatrzymałam na 18, także nagrywam wam tego vloga. Dzisiaj mam tylko w sumie jedne zajęcia, więc zaraz na nie jadę, później jadę do siebie, do domu na weekend. Tak jak słyszycie, jestem lekko chora, także no słabo, nie? Być chorym na urodziny. Ale jakoś mam dzisiaj strasznie dużo energii pozytywnej, już dostałam trochę życzeń urodzinowych i to jest takie przekochane, już się popłakałam. Ja wiem, że będzie teraz taki cały dzień taki, wiecie, wzruszający i tak dalej, także zapraszam Was do oglądania. Widzimy się, nie wiem, czy na uczelni będę coś nagrywać, chyba nie. Widzimy się prawdopodobnie już w domu. Nie mam żadnych, wiecie, większych planów i tak dalej, także ten vlog będzie totalnie luźny, ale zaczynamy sobie takim miłym, urodzinowym akcentem. Powiem Wam, że jestem już po zajęciach, idę sobie właśnie na pociąg. Wyszłam oczywiście na chwileczkę do takiej, wiecie, tu do mini galerii. Jezu, coś na mnie spadło. <laughs> Ojejku, poczekajcie, bo tu takie błotko. I kupiłam sobie cynamonki. Jestem w ogóle ciekawa smaku tych cynamonek, czy to będą takie, wiecie, fajne cynamonki, czy takie niezbyt. Oprócz tego, czekajcie, muszę inaczej się wziąć. Oprócz tego weszłam jeszcze, wiecie, tam do Sinsaya, do Pepco i tak dalej. I ogólnie w Pepco zatrzymałam się na dziale dla zwierzaczków i kupiłam Tyśkowi jedną zabaweczkę. Pamiętam, że rok temu jak wracałam właśnie też w moje urodziny, znaczy dzień po, to też mu przywiozłam taką halloweenową zabaweczkę. I on ją uwielbia, bo ona i piszczy, i szeleści, i można ją tam może tam jakby, wiecie, przyciągać. I ten, no i teraz taka jest taki słodki niedźwiadek, to ma z czterech stron jakby, jak ma łapki, to ma też ten właśnie taki sznurek, żeby on sobie mógł za to ciągnąć, się tak z nim siłować i brzuszek mu szeleści, więc jestem ciekawa, jak Pyszkowi się spodoba. Szczególnie, że ten brzuszek ma jeszcze taki milutki, więc mam nadzieję, że mu się spodoba, bo wtedy z tą zabawką od razu już spał tamtego wieczora, jak mu dałam, więc jestem ciekawa. Oczywiście, ja wiedziałam, że tak będzie, że wejdę i coś kupię, nie? Także no, mam jeszcze 20 minut do pociągu, ale wiecie co, wolę być przed czasem, bo to nie ma co ryzykować.
Właśnie mam gotowy, prawie gotowy make-up, taki wiecie, halloweenowy. To jest Marcysia.
Hello.
I właśnie się ogarniamy i lecimy w outfity i wam tu pokażemy outfity. Oglądajcie. Dobra, więc tak się prezentuje mój już końcowy look tutaj. Zobaczcie, jaki ładny make-up. Ładny bardzo. Mam sukienkę ubraną, a zaraz wam zresztą pokażę. Czerwony gorset, czerwone Marcysi rajstopy. Będę mieć czarne, wysokie buty. Zaraz wam wszystko pokażę. Także tak się prezentują nasze końcowe outfity. Uwaga, pokazuję wam Marcysię. O Jezus, jakie oświetlenie to jest straszliwe. Dobra. <laughs> Patrzcie, mamy cukierki. <laughs> Nie no, śmiesznie. Kilka domów nam otworzyło. Byliśmy na takim osiedlu fajnym. Tam dzieciaki latają, więc połowa ogólnie było pozamykana, bo dzieciaki z tych mieszkań sobie, z tych domków latają też, więc tam zbierają cukierki i tak dalej. Ale bardzo dużo miałyśmy fajnych komplementów odnośnie naszych stroi. Księżniczki. <laughs> Także mega fajnie. Pokaż się, księżniczko. Ha, ha, ha. Pa, pa.
<laughs> W jakiej epoce żyję?
Powiem wam, że kocham reakcję ludzi. Głównie chyba na Marcysie, bo ja nie przyciągam wzroku w tej kurtce, ale Marcysia w tej pelerynie.
Od tyłu nie, od przodu tak.
No zobaczcie. Szkoda, że nie poleciałaś, to się nagrywało. Naprawdę, czekajcie, może mi się uda nagrać reakcję ludzi. Nie, nie uda mi się, ten szybko jechał. Właśnie, za szybko. Ale dosłownie jedno auto trąbnęło przed chwilą. Tam wcześniejsze, co przyjeżdżały, to przyjeżdżały i tak o. <laughs> To są przerażeni. W szoku i zdziwieni i wszystko naraz. Także, no śmiesznie, podoba mi się, podoba mi się. O, wręczymy mandacik, kochani.
Sorry, XD.
Ja teraz powinnam być policjantką przebrana i wlepić mu mandacik.
Proszę, proszę,
Niestety za przekroczenie prędkości, a nie piękności. Bo jechał bardzo szybko. Na pewno nie tak, jak powinien jechać. Prawda?
Prawda.
No właśnie. Także idziemy teraz dalej. Się oddalamy od tego, idziemy zobaczyć jeszcze na zamek. Ponoć coś tam było, jakaś imprezka do 20.
Ej, na zamku na ruinach mogą być fajne zdjęcia.
No.
Także idziemy tam zaraz zobaczyć. Jeszcze pójdziemy na nasze osiedle pozbierać cuksy, bo tam też zawsze dużo dają.
No.
Ej, my w lewo skręcamy.
Tak, tylko chcę, żeby to auto sobie poszło, nie?
Dobrze. Królewna robi zakupy do swojego pałacu. Na swą kolację. Czyli cukierki, zobaczcie.
Wiadomo.
Ja też kupuję. Ice Fresh. Wam, że właśnie przechodziłyśmy obok Lidla i jakaś pani otworzyła okno i powiedziała nam, że przepięknie wyglądamy i że nam kibicuje. <laughs> Byłyśmy też na zamku i mega ładnie tam było. Znaczy ładnie, po prostu jakiś taki klimacik był. Trochę, wiecie, jakiś pajęczyn, coś tam. Ludzie też byli poprzebierani, jakaś pani śpiewała. Także fajnie, fajnie. Idziemy sobie dalej.
A więc to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zdradzę Wam małą tajemnicę, że za tydzień będzie vlog z koncertu Katy Perry. Wszystko jest trochę opóźnione w czasie, wiem, <laughs> ale tyle mi się nazbierało materiału, że już nie nadążałam go dodawać. Mogłabym w sumie dodawać 2 razy w tygodniu, ale bym się lekko nie wyrobiła. Także jest to troszeczkę z opóźnieniem, bo urodziny były miesiąc temu, Halloween już było prawie też miesiąc temu, <laughs> ale lepiej tak niż wcale, tak? Już stwierdziłam, że zostawię ten materiał mimo wszystko, niech on już będzie. Nie chciałam go też dorzucać do vloga poprzedniego czy następnego. Stwierdziłam, że chciałabym, żeby to mimo wszystko się rozdzieliło, bo to trwałoby i tak za długo, więc jest teraz jak jest. Mam nadzieję, że Wam się podobało i subskrybujcie mój kanał, będę ogromnie wdzięczna. I widzimy się kolejny czwartek. Pa!